Witam wszystkich, Sport Prediction w filmie na czwartek. Gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są S T S Zakłady Bukmacherskie, L V Bet, Total Bet, four Bet, Noble Bet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Mamy już do rozliczenia film wtorkowy, kursy powyżej dwa zero, na plusie sto czterdzieści. Trafiliśmy Asteras za dwa dziesięć i Crusaders za dwa trzydzieści. Remisy. Tutaj żeśmy odwalili niezłą manianę, bo na cztery trafiliśmy aż trzy i to po jakich kursach? Lens Lille trzy dziesięć, Ponferradina Espanyol trzy piętnaście i Al Duhail z Al-Khor za osiem zero. tysiąc dwadzieścia pięć czystego zysku z remisików wtorkowych. Kupon królewski do śmieci, a statystyka filmu plusowa dzięki standardowo remisom sześćset sześćdziesiąt pięć czystego zysku z tamtego filmu. Pamiętajcie o naszych grupach vipowskich, mamy jest futbolu amerykańskiego, futbol amerykański wchodzi w decydującą fazę, jest Game Week przed playoffami, czyli najważniejsze ruchy. Z tej okazji wejście w drugą grupę N F L-u, pięćdziesiąt procent zniżki, ale tylko w dniu dzisiejszym. Tak więc jeśli jest ktoś zainteresowany, zapraszam na kontakt mailowy. Od jutra będą już standardowe ceny obu grup vipowskich z futbolu. Jeśli chodzi o piłkę nożną, również mamy dwie grupy vipowskie, V I P Standard i V I P Premium. Zainteresowanych dołączeniem zapraszam do kontaktu mailowego. No i zacznijmy czwartkowe zmagania. Z kursów powyżej dwa zero mamy tylko jeden mecz, Persipura z Perselą na jedynce za dwa trzydzieści. Bombeczek oczywiście nie ma, a czwartkowe remisy głównie z Ligi Włoskiej oraz dwie sztuki z hiszpańskiej. Mamy Bolonia Inter za cztery pięćdziesiąt, dość bombkowo. Sampdoria z Cagliari trzy siedemdziesiąt pięć, Lazio Empoli cztery pięćdziesiąt i Atalanta Torino cztery sześćdziesiąt. Do tego hiszpańska Fuenlabrada z Cadizem za trzy zero pięć i Saragossa z Sevillą za trzy piętnaście. Kupon królewski na czwartek to Sassuolo Genoa over półtorej bramki za jeden dwadzieścia, wygrana Fiorentiny z Udinese i Atalanta Torino over półtorej brameczki do wygrania tysiąc sto osiemdziesiąt pięć z kuponu królewskiego na czwartek. W lidze typera typujemy meczyk Atalanty z Torino, odpowiedź warta dwa punkty do rankingu Ligi Typera. Pamiętajcie, nie edytujemy swoich komentarzy i typujemy do momentu rozpoczęcia się tego meczyku. Ranking Ligi Typera. Póki co pierwsza trójka to Paweł Luszczak, Poker i Przemek. Aktualizacja rankingu prawdopodobnie po weekendzie będzie miała miejsce. A statystyki serii filmowych na chwilę obecną wyglądają w ten sposób. Ponad czterdzieści jeden tysięcy zysku wypracowanego z naszym kanałem od początku tego sezonu. Sezon typowo rekordowy i cały czas, cały czas powiększamy ten zielony nasz kolorek. Macie na kanale filmik już tygodniowy z top ligami europejskimi. Zapraszam do jego oglądania. Powinien pojawić się jeszcze film na Puchar Narodów Afryki, jak i oczywiście serie dzienne. A ode mnie prośba o zasubskrybowanie kanału, zostawienie łapeczki w górę. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę i do usłyszonka w kolejnych filmikach.